Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi drodzy, w środę o poranku. Otwórzmy serca na działanie Ducha Świętego i wsłuchajmy się w modlitwę Pańską, którą nasz Zbawiciel zaniósł do Boga Ojca w czasie ostatniej wieczerzy. Wsłuchajmy się uważnie i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który jesteś światłem rozjaśniającym nasze serca i umysły, prosimy Cię, przyjdź w imię Pana Jezusa Chrystusa i oświeć nasze serca oraz nasze umysły, abyśmy słuchając słowa życia zyskali to życie i spotkali się w tym słowie ze zmartwychwstałym Chrystusem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Z Ewangelii Świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął z wyjątkiem syna zatracenia, aby się spełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie pragnę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie.
I tak oto, moi drodzy, słyszymy kolejną część modlitwy arcykapłańskiej i padają tutaj na koniec takie ciekawe słowa i chciałbym na sekundę przy nich się zatrzymać. Jezus, modląc się za apostołów, za nas również, prosi Boga Ojca, by nas uświęcił w prawdzie. I dodaje, że tą prawdą są Twoje słowa, Jego słowa. I mówi tak: jak Ty mnie posłałeś, tak i ja ich posyłam. Teraz zobaczmy, moi drodzy. Jeżeli Jezus był posłany przez Boga Ojca i zostawił nam słowo życia, tak dzisiaj my również powinniśmy czuć się wybrani i posłani przez Boga Ojca, by słowo życia głosić światu, by ci, którzy nie znają jeszcze słowa życia, poznali, jak wielką łaskę Bóg ma dla tych, którzy uwierzyli. A w co uwierzyli? Że Jezus jest Mesjaszem, Zbawicielem. Żeby to było możliwe, potrzebny jest Duch Święty, który pouczy nas o grzechu.
Bo tylko grzesznik świadomy swojej sytuacji wie, że potrzebuje Zbawiciela. A Zbawicielem jest Jezus. Więc z tej modlitwy dzisiaj, moi drodzy, wynika jasno. Oto Bóg nas wybrał, dał nam swoje słowo i uczynił nas głosicielami tego słowa. I Jezus posyła nas, byśmy te słowo zanieśli tym, którzy dzisiaj tym słowem nie żyją albo tego słowa jeszcze nie znają. Zatem módlmy się dzisiaj razem z całym Kościołem, byśmy byli autentycznymi świadkami słowa, które mówi nam prawdę o Bogu Ojcu. Módlmy się, moi drodzy.
Miłosierny Boże, spraw, aby Twój Kościół zgromadzony przez Ducha Świętego służył Ci z całym oddaniem i szczerze się starał trwać w jedności. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Kochani, życzę Wam bardzo dobrego dnia. Przyjmijcie to błogosławieństwo z wiarą i pewnością, że Bóg jest z Wami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, i do zobaczenia jutro. Szczęść Boże.